Cześć, Darek Siewierski, Zakopianin. Dzisiaj będę zażywał zimnej kąpieli z morsami z Warszawy. Zapocimy się w dalsze rejony Witowa. Mamy nadzieję spotkać łanie, jak to się nam czasem zdarza. Także zapraszam do oglądania.
Już zaczynamy. Ale wyjście jest super, nie?
Morsowanie już jest.
Nikogo tu nie ma.
Witamy w raju. O, właśnie, na razie filmujemy.
Ale pięknie, po prostu mistrzostwo, super.
To jak jest? Podoba się Wam w Witowie?
Cudnie, bajka.
Dziękujemy, to jest niesamowite miejsce.
No, to jest takie dzikie miejsce.
Ale niedźwiedzie.
Tutaj przychodzą łanie. Niedźwiedzie też.
Jak widać na załączonym obrazku.
<laughs> Aha. Niedźwiedzie, tak. Także super. Trzeba było trochę przejść przez las, ale było warto. Okoliczności przyrody są piękne. Tak to wygląda właśnie. Taki mamy widok z wody.
Jedziemy, jesteśmy w Witowie. Bajka, super.